Witam serdecznie na kanale Czaja. W tym odcinku do demontażu trafiają taki oto czajnik, który waży 568 gramów, Msonik, no i drugi czajnik Bosch, który waży 1226 gramów. Razem 1796. Oba są wykonane z nierdzewki, także na pewno coś nierdzewki wpadnie. Spodziewam się też odrobiny mosiądzu. No i w zasadzie na tyle. Także ja się biorę za demontaż, a Was zapraszam na film.
Spójrzmy, co nam tutaj czajniczki przyniosły. Stal 78 gramów po złotóweczce, czyli 8 groszy. Aluminium odlew 220 gramów. W tej chwili po 6,20, czyli złoty 36. Stal nierdzewna 942 gramy po 6,30 na dzień dzisiejszy 5,93.
No i jest odrobina mosiądzu, całe 12 gramów po 23 zł i 80 groszy, czyli 29 groszy. Miejsce się zluzowało, zawsze jakiś tam grosik na kawę wpadł. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na kolejne. Trzymajcie się, cześć.